4. Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Darek i was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FS19 na moim kanale. Jak wiecie, dzisiaj Zetorek w akcji, w końcu trzeba troszeczkę ładowaczem czołowym podziałać w tym drugim sezonie. Pokończyłem już u mnie siewy, zostały tylko już wiosenne. Jak wiecie, tam John Deere czeka na następną akcję, Deutschik czeka z Gruberem, a 60 już był testowany opryskiwacz. Ale to może później. Dobra, jedziemy teraz się do sąsiada, tak było w pierwszym odcinku, który już był i... Znaczy był w pierwszym odcinku, no w czwartym odcinku z siewów, no to... O, już sąsiad tu... A, sąsiad, myślałem, że tam z tyłu, ale dobra. To ja zjadę sobie tutaj, żeby mnie policja nie złapała. Dobra. Siema, sąsiad.
Siema, siema.
To co, do dzisiaj te wapno, tak jak mówiłeś?
Sąsiad, sąsiad.
Co?
Może tą flaszkę później można tu usiąść sobie.
A, opędzlować mówisz.
Ale to już po robocie, to już po robocie.
Dobra, dobra, to się tam jeszcze się wszystko zobaczy, nie?
Dobra.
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 No to dobra, to ty, tam sąsiad, otwórz drzwi.
No.
Kurde, kurde. Jedziemy tam pode mnie, mam tam ten kok, znaczy wapno jest tam, podjedziesz, że ci naładuję, nie?
Dobra.
Rozsiewacz. Dobra. No i co no, dzisiaj akcja wapno u sąsiada, nie, nigdy nie mogę strzelić zawsze tej drogi. Dobra, zobaczymy, czy jest sąsiada radio. Halo, sąsiad jesteś?
Halo, halo.
O, dobra, działa. To jakby to też tam zacząłem nagrywać, nie? Bo zapomniałem ci mówić.
A no. Dzień dobry.
No.
Wszystkim.
Witam wszystkich tu serdecznie, łop. <laughs> Dobra. To teraz ja będę jeździć od strony pola, ty tak się ustaw wzdłuż dróżki. Ale nie wiem kiedy ja pamiętam, nie pamiętam kiedy, ja chyba tylko zbierałem belki ładowaczem czołowym, tak to nic dużo, jakoś dużo nie robiłem tutaj. Zetor głównie był w sianie. <laughs> No i tak, wam powiem, testowałem już nowy nabyteczek. John Deere'a już testowałem, na pewno się tak. I wam powiem, że nawet nie najgorzej wypadł. Jeżeli chodzi o te testy i tak dalej. Dobra.
Ty, a wyżej nie da się tego tura?
Nie, sięga to jest git.
Bo tu haczysz trochę.
Tak jak się troszeczkę połknie, to wiesz, flaszkę i się tam ładnie wyklepie, nie?
No tak.
Tylko mam nadzieję, że ty klepać nie będziesz, bo ty nie umiesz.
<laughs> Zobaczymy.
Muszę umyć tego Fendta.
A widzisz,
Znaczy obciążnik bardziej. Cały się ubrudził już.
ja specjalnie, kurde, Zetora czyściłem na odcinek.
No to chyba i jeden rozsiewacz mi wystarczy, nawet nie cały. Do końca nie musisz sypać.
To zobaczymy, najwyżej jeszcze ci pomogę i przedes kultywatoruję. Albo zabrunuję, o, przedes ci zabrunuję tam pole i tyle.
No właśnie, musisz tam bronami chyba.
Co ty sąsiad robisz? Chyba ci się tym...
No co się stało? Przypadkiem gaz nacisnąłem. No wsiadałem.
Ale nie powiem, jednak Zetorek to jest solidny, jeżeli chodzi tu ciągnik do tura. Jego
Dobra, jeszcze jedną narzuć i myślę, że wystarczy. Jak coś, to się jeszcze raz przyjedzie, nie?
ta... No cztery łyżki ci ten rzuciłem.
No ale to wiesz, to tam.
No nie wiesz. Ci wrzucę jeszcze tak z dwie.
Ja tylko jedno pole mam.
Ci tak jeszcze z dwie wrzucę.
Tam zaraz mi błotnik wyjdzie. Wygniesz jeszcze tym cetorem. O, już kołem wziął, podjechał pod błotnik sam.
Ze spokojem, sąsiad, to jest wyliczone na milimetry.
Już pobrudził kołem swoim brudnym, kurde, to błotnik. Człowieku, co ty robisz? Ostrożnie. To jest nowy sprzęt, to nie mogę go uszkodzić.
<laughs> Tak, on jest jakiś 1000 któryś na pewno, ale nowy sprzęcik, tu masz, tu jest...
Nowy u mnie na gospie.
No to co ty, sąsiad, farmazony walisz?
Odmalowany ładnie wszystko.
Ojej.
Dobra, sąsiad, wystarczy.
Tak, a pokaż ile masz. Stój, sąsiad. Ue. Ja się musiał ci na tył, ja się musiałbym ci na tył nasypać trochę, ale...
To się wydaje. Dobra, wystarczy.
Gdzie po zasianym? Gdzie? Już. <laughs> No gdzie? Gdzie? Tu. Gdzie? Już. <laughs> Dobra, to co, to my polecimy po brony za torem zaraz. Od razu.
A jeszcze to zaorać trzeba. Bo przynajmniej gruberem przyjechać trochę, a później to zbronować jeszcze.
A ty tam nie czasami nie orałeś?
Nie jeszcze. Mówię po poplonie, teraz wapno, później zaorać.
Dobra, to ci... No dobra, to ci podjadę zaraz tym. Podjadę zaraz pługiem, wezmę Deutz, nie Deutz stoi podczepiony. Dobra, wezmę Deutscha i podjadę i... W sumie było trzeba za niedługo John Deere'a zrobić testy przy pługu.
No pokaż sąsiad, jak będzie rzucać. Chyba coś ci się chyba sąsiad wałek.
Oj. Muszę bardziej otworzyć trochę.
No dawaj.
Czekaj. O, dobra. Zablokowane, dobra, będzie działać może.
Może czy... Stój sąsiad. Pokaż. A nie trzeba tu jakiejś hydrauliki w środku roztworzyć?
Wziął się kamień tam chyba. O jak, kamienia wsypałeś, ty durny. Co jest?
O właśnie.
O, no.
Widzisz hydraulika.
Jaka tam hydraulika, kamień zatkał.
Nie kamień, tu widzisz tą zębatkę? Przy kole, co opiera się około i co, około ten? To było trzeba na hydraulice opuścić, widzisz tu?
Aha.
I to
Kurde, sąsiad cię bardziej ode mnie zna.
żeby taśmą.
Tak nie może być.
Żeby taśma łapała sąsiad. Dobra. Ja bierę, bo to już zaraz jest kurde noc. My sobie jedziemy z... Ojej, jeszcze brama zamknięta. Albo John Deere'a weźmiemy na chrzest bojowy dzisiaj. Nie no, na razie nie będę nim wszystko robić. Nie będę nim wszystkiego robić. Wezmę go i... Deutscha odepnę. Akurat pług stoi na wierzchu. To już tyłem wyjadę. No i co? I pomału dochodzimy do następnego sezonu, do wiosny. No tak, nie będzie to widać, że to jest akurat jakaś taka jesień, ale już takie prace pożniwne są i tak dalej. Ale no, nie chcieliśmy się, bo tak chciałem właśnie teraz <laughs> powiedzieć, że za odcinek czy dwa będziemy przechodzili na już drugi, znaczy sezon. No w sumie sezon, ale tu w grze. Bo teraz akurat takie są prace pożniwne, czy taka jesień. No i chcieliśmy przejść za odcinek, czy może nawet dwa, przejść już na wiosnę. Bo ja już mam wszystko porobione do siebie, jeszcze tylko było trzeba buraki wziąć, a sąsiadowi jeszcze tylko pomogę poplon. Dlatego i... No, ja tu sąsiadowi pomogę ten poplon. I będziemy przechodzili pewnie na już niedługo tą tak wiosnę. Dobra, ogień na tłoki.
Ale będę mieć ducha ciągnika, nie? To będzie... <laughs> O, już sąsiad masz ducha ciągnika. <laughs> Uje, to jeszcze jest taki ten, wkrawek. Dobra. To ja wiem, co ja zrobię. Powoli, sąsiad pijany. O nie. O nie. Koła. A jak sąsiad po odcinku, to było trzeba jeszcze miniaturkę ogarnąć, nie?
Dobra, dobra.
No co ty dzisiaj taki mało rozmówny na radio, kurde. Zacząłem nagrywać i to tak... No nic.
A co ja mam mówić? Ciężkie życie.
<laughs> Tak ciężkie życie, to dawaj od razu agregatuj za mną. Ale biały ciągnik, nie?
Później ci coś pokażę ciekawego.
No mam nadzieję, że chyba nic ze sprzętem nie zrobiłeś.
Nie, nie, nie. Spora paleta zmieściła mi się przez okno. Takie malutkie.
Gdzie?
Chodź zobacz tu sąsiad. Chodź, patrz.
Gdzie ty jesteś?
A tu chciałem rozładować, to nie, o tu, chodź tu, o tu jestem. Ej, no i poszedł gdzie indziej.
Ja nie widzę cię.
Tu o.
A, tu jesteś, no.
I tu przez okno udało mi się tam wrzucić to.
<laughs> Ale to fajne wapno. A, sąsiad ode mnie kupił luzem, a już sobie rozładować to w ten, we worki, kurde. Burżuła z ciebie sąsiad jest.
No a jak? Jeszcze niedługo na dofinansowanie kolejny ciągnik, ale to jeszcze muszę się zdecydować, jaki ja chcę kupić.
<laughs> Ale szalejesz z tymi nabytkami, sąsiad, i ciągnikami. Jak rękawiczki.
Trzeba, dopiero się wprowadziłem, to trzeba kupić, a później to już będzie spokojniej.
Spokojna moja rozczochrana tak zwana, tak?
Może tak, można tak powiedzieć.
Ale to się tak białe pod tym wapnie robi te koła. Tym real dirt. Łe. Deutz nawet nie czuję tego pługu. Musiałbym też piątkę kupić chyba. Uważaj, sąsiad.
A ty sąsiad ze światła włącz, kurde. Ja robię na światłach roboczych, a sąsiad, nie wiem, chyba po moich jedzie, takie mam dobre. <laughs>
Jak ty orasz to?
No nie widzisz?
Tu jeszcze tyle miejsca.
A ja coś będę po długości tutaj to orał, nie? Bo po co dojeżdżać i potem kawałki orać? Jak ja sobie zaś tak wzdłuż jak stoję ciągnikiem będę jeździć.
To co ja tu robię? Jeszcze robotę mam, to Fenda zostawię, później się to przyjedzie.
Fendeta?
Bo niech se stoi. No. Po New Hollanda muszę iść.
Ja gdzieś go znowu zostawił sąsiad. Nie może gdzieś na polu.
Nie, nie, on schowany, New Holland se stoi. Obok kombajnu. Nowe białe LEDy są, także to światełka ładne, eleganckie.
Sąsiad się no...
Ale trzeba jechać jeszcze. Trzeba jechać, proszę pana, nie wiem w sumie po co trzeba jechać.
Ale ci powiem, że jakoś nie wybija ci ten poplon na wierzch.
No, jak tam już po poplonie było, jak ja to stależowałem najpierw.
No jakoś tak nie odbija, nie wybija, coś takiego, wiesz? Czy coś takiego.
No, porządna talerzówka wszystko zakryła, no.
No, pługiem ja dobrze zakrywam. Twoja ładnie pociachała, jak już.
No.
No. Szkoda, że nie widać takiej tej dokładnej bruzdy. Dobra, cyk. Ale tak u nas chyba coś cicho na wiosce, nie wiem, jakieś roboty znowu, czy jakieś remonty na drogach są, bo tak jak było, jak był Adam, to tak jak teraz ty, sąsiad.
Nikogo nie ma.
Nie wiem, wypadek gdzieś tam u nas chyba często gdzieś wypadkują i nie ma zaś do nas przejazdu. No właśnie, przecież ty byłeś w mieście, to tam coś się działo, czy nie?
No właśnie tak średnio.
O Jezu, co to jest za tipi tutaj z tego po lewej, u ciebie koło pola?
Jakie tipi? O czym mówisz?
No a nie, no nie wiesz, co to jest? <laughs>
Pokaż mnie. A to nie moje.
Ale obciążnika nie założyłem i przeważę troszkę.
Gdzie to tam może poszukaj, może ktoś tam jest. W tych tipi.
Wątpię. To nie tipi, tylko ten stogi siana takie.
<laughs>
Kombajnu koleś nie miał, to co miał zrobić?
Tipi. <laughs>
Dokładnie.
Dobra. Dobra, ogień. A i w ogóle zacząłem montować w nowym programie do montowania. Piszcie, czy widać jakąś różnicę, czy nie. Z poprzednich filmików, a na ten. I jeszcze jedna taka zmiana, że nie będzie już intra. Albo zobaczymy może. O, sąsiad jechał ze silnikiem. Widziałem po lusterkach.
O ty.
Ale tam piszcie, czy byście chcieli z powrotem te intro, czy bez intra jest lepiej nawet. To tam piszcie w komentarzach, czy coś. Dobra, dokończę tutaj do ciebie ten kawałek sąsiad i ja będę kończyć. Czy ten kawałek akurat, o, że ten drugi sobie poza odcinkiem szybko zrobimy. I będziemy się już widzieć w następnym odcineczku. No jutro będziemy się widzieć do północy, mam nadzieję, że to skończę się, prześpię i na rano już będzie trzeba zadzwonić po nich, żeby nam już żeby przy...
Ty do północy skończysz, a ja jeszcze siać muszę.
A widzisz sąsiad, ja nie klepałem jakichś rozsiewaczy czy coś, tylko ja solidnie pracowałem. Nie no. Ze spokojem.
Tylko sąsiad, żeby nie było tak
Tak jak?
jak z moją soją, że ty Roundupem lejesz mi po tym, po zasianym.
Ale ja ci nic nie lałem.
Tak. Uważaj, bo ci uwierzy.
Słuchaj sąsiad, ja u siebie lałem ostatnio.
Ładna soja wyrosła, to musiał.
Ja o niczym nie wiem sąsiad, ty się dopiero wyprowadziłeś tutaj. Więc ja ci jeszcze takiego poważnego nie zrobiłem.
No już mnie sabotujesz, no.
Tak, The Impostor, Sabotage. Tak, czekaj, bo w O2 się alarm włączył. <laughs> Dobra, tu sobie przykrzyżowanie zaoramy. Jak będą jakieś wybicia jeszcze tego wapna, to już to nie zrobię, ale nie chciałem po prostu dojeżdżać do granic. Żeby ci po prostu nie podorywać za bardzo do pola, nie?
Dobra, dobra.
Jeszcze ci mandaty wleją za to, że tak blisko masz pole między tym, a to powinien być pas drogowy czy coś takiego, jak to nie wiem, jak to się tam nazywa.
Sąsiad, ja mam lepszy pomysł, jak tam ja już jak tam skończysz, to wiesz co umawialiśmy jeszcze przed tym twoim odcinkiem.
A, no tak.
Trzeba zrobić, trzeba.
Trzeba. To ja zaraz przerwę, jak skończymy odcinek, to ja przerwę zrobię i wiesz, załatwimy i będziemy robić dalej, nie?
No pewnie.
<laughs> Dobra, skończyłem, jeszcze zacznę. Albo nie, pożegnamy się już, tylko cofnę jeszcze. Dobra, to my będziemy z sąsiadem iść na małe co nieco. A my życzymy wam miłego dzionka, dziękujemy za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę i subika. Trzymajcie się zdrowo, ciepło, na razie i cześć!